Tą drogą co roku na skocznię w Wiśle z centrum miasta zmierzają tysiące fanów skoków narciarskich. No ale w tym roku będzie inaczej. Adamie, jak to będzie w tej Wiśle bez kibiców? Bo kibice to jest potęga.
No może być ciężko, ale miejmy nadzieję, że gdzieś tam DJ-e dadzą radę i gdzieś pozwolą na to, żeby ta atmosfera mimo wszystko była. Myślę, że jeśli chodzi o kibicowanie, to zapraszam przed telewizory i że tam będzie większa atmosfera <laughs> niż tutaj.
Ale nie da się dmuchać sprzed telewizoru.
Da się, ja wielokrotnie mówiłem, żeby dmuchać do telewizora i ludzie dmuchali, także się da.
To jest naprawdę Adam Małysz. To nie widać, bo w maseczce wszyscy są w maseczce, a to on. To człowiek z Wisły.
Tak jest. <laughs> Znak rozpoznawczy jest. <laughs>
Po tych tajemniczych drewnianych schodkach wspina się pan prezydent z panią prezydentową. Kiedy przyjeżdżają oglądać zawody w skokach narciarskich w Wiśle. Pan prezydent i wszyscy goście super VIP mają właśnie taki widok. Ładny, przyznacie. To chyba najlepszy na tej skoczni, lepszego być nie może. No więc tam super VIPy, a tu trochę mniej super VIPy. Ale to też jest taka trybuna, z której rozciąga się doskonały widok na skocznię. No zresztą z dołu też, tych takich zwykłych trybun dla kibiców też nie jest najgorzej, więc nie ma co narzekać. Generalnie bardzo fajny obiekt. Taki, powiedziałbym, kameralny, bo w Zakopanem tam jest dwadzieścia kilka tysięcy, tutaj jest zdecydowanie mniej, chyba nawet 10 tysięcy kibiców nie wchodzi na trybuny w Wiśle. Więc taka mała, przyjemna skocznia. Ale trzeba trochę się nachodzić, żeby ją całą zobaczyć. Ja to dzisiaj zrobię. No więc tak właśnie Kamil Stoch schodzi, idzie, idzie na dół, idzie z tymi nartami, idzie i się zastanawia, co powiedzieć na dole dziennikarzom, którzy na niego czekają. A czeka ich tam zawsze cała masa. W tym roku będzie trochę inaczej, bo wydano bardzo niewiele akredytacji. No ale też trzeba będzie trochę pogadać. Ale jest dosyć dużo czasu, żeby się nad tym zastanowić, bo zejście z góry zajmuje, no nie wiem, kilka minut pewnie zajmuje. Od momentu, kiedy się oddaje skok, do momentu, kiedy trzeba stanąć przed kamerami, przed żądnymi świeżutkich informacji i wypowiedzi dziennikarzami. Biuro prasowe w tym roku wygląda skromnie, bo jest zdecydowanie mniej miejsc. No i każdy dziennikarz będzie miał przydzielone swoje własne, więc wreszcie nie będzie przepychanek, zostawiania karteczek ze swoimi nazwiskami i takich innych dziwnych numerów, których ja osobiście bardzo nie lubię. Będzie porządek.
No i dobrze.
I każdy siada, będzie oznakowany, następnie będzie oznakowany przykładowo Grzegorz Momot, tam Tomasz Kalemba i nie wolno zmienić im miejsc, bo każdy ma swoje miejsce.
Z biura prasowego przechodzimy dalej. Tutaj jest catering VIP, który nie wiem, czy w tym roku będzie otwarty, czy będzie zamknięty. Ale tutaj zmierzamy w kierunku serca skoczni, czyli stanowisk komentatorskich i wejść na główne trybuny. Tych stanowisk komentatorskich też będzie w tym roku znacznie mniej, bo no już wiem, że nie wszystkie telewizje, które przyjeżdżały co roku, w tym roku też przyjadą do Wisły. No to pojedziemy na górę i zobaczymy, jak to wygląda. Oczywiście tradycyjnie nie to piętro, zawsze się tu mylę. To ostatnie pięterko trzeba zasuwać po schodach. O, taka sytuacja. Jeden i drugi. Pokażę Wam jeszcze jedno tajemne miejsce na skoczni w Wiśle Malince. No oczywiście jest tutaj pan Adam i paru innych, którzy w Wiśle odnosili sukcesy. No jest też złotowłosy Dawid. Zastanawiacie się, jak dociera do Was obraz i dźwięk ze skoczni narciarskiej, czy w ogóle z jakichkolwiek zawodów. No właśnie tak. Tak wyglądają stanowiska komentatorskie. One w Wiśle są dosyć specyficzne, bo jest i jakaś kanapa z tyłu, i krzesełka, i stoły, i jakaś szafa. Ale tutaj, tuż przy tym oknie, o którym już wspominałem, stanie biureczko i stanie parę urządzeń, między innymi no pewnie coś takiego, ale też trochę innych. No i stąd komentatorzy opowiadają o tym, co się dzieje na skoczni. Mamy nie tylko zdecydowanie mniej dziennikarzy prasowych, takich, którzy piszą do gazet, do portali internetowych, ale także zdecydowanie mniej dziennikarzy z telewizji i radia. No, sytuacja zmusiła niektórych do tego, żeby zrezygnować z przyjazdu do Wisły. Jest tutaj Telewizja Polska, jest kilka pomieszczeń przygotowanych dla radiowców, no ale nie widać stanowisk komentatorskich, które miałyby być wykorzystywane przez komentatorów na przykład z obcojęzycznych stacji telewizyjnych. Byliśmy już w sercu skoczni Wisła Malinka, to teraz będziemy, chyba można powiedzieć, w trzewiach. Bo jesteśmy na poziomie 0. I tutaj dzieje się całe techniczne zamieszanie. To znaczy wjeżdżają wozy transmisyjne, tutaj są ciągnięte kable, tutaj stoi cała ekipa techniczna podczas zawodów, no a także kilka dni wcześniej, żeby to wszystko przygotować. To właśnie tutaj zwijają się jak w ukropie panowie technicy przez kilka dni po to, żeby spokojnie można było w weekend oglądać skoki w telewizji. Chociaż w tym roku trudno powiedzieć, że się zwijają jak w ukropie.
Zdecydowanie mniejsza presja, no ale z drugiej strony przygotowania techniczne muszą wyglądać tak samo. No może to dlatego, że jeszcze jest trochę czasu. Wygląda to jak silnik lotniczy, ale to nie jest silnik lotniczy. Kochani, to jest taka dmuchawa, która robi śnieg, jak tego śniegu nie ma. A w Wiśle nie ma śniegu od kilku sezonów już takiego naturalnego przed zawodami, no bo to w końcu listopad, więc klimat nam się ociepla. Tego śniegu jest coraz mniej nawet zimą, no co dopiero w listopadzie. Wiedzieliście o tym, że droga, która prowadzi z Wisły do Szczyrku, przechodzi dokładnie pod trybuną skoczni w Wiśle Malince? To tak naprawdę przejeżdżacie pod trybuną, na której w ten weekend konkursowy siedzą tysiące kibiców. Budynek budynkiem, ale to nie budynek jest najważniejszy na skoczni, tylko sama skocznia jest najważniejsza. Ona jest, wydaje się, doskonale przygotowana do zawodów. Jeszcze parę dni zostało, więc trochę pracy tutaj będzie. Tutaj wzdłuż skoczni też się ciągną jakieś kilometry przewodów, rur. To wszystko po to, żeby w razie sytuacji krytycznej, kiedy śniegu nie ma, można było tę skocznię dośnieżyć. Żeby można było ją na górze oświetlić. Żeby można było zrobić tutaj tak, żeby zawody po prostu mogły się odbyć. Ale ja tam nie idę na górę. Tak, nie idę. Wjadę. To jest chyba dużo lepszy pomysł. O tak, tak będzie zdecydowanie lepiej. Ta podróż na górę nie trwa długo, ale jak tutaj jest bardzo zimno i jak super mocno wieje, to uwierzcie mi, nie jest przyjemnie, bo już kiedyś miałem okazję tutaj wjeżdżać wtedy, kiedy wiało tak, że zrywało czapki z głów. Więc współczuję skoczkom, którzy muszą tutaj kilka razy dziennie zasuwać na górę. No o ile skocznia jest w miarę przygotowana, to jeszcze trwa na przykład rozwieszanie takich osłon przed wiatrem i one tak wyglądają. Część z nich jeszcze leży na ziemi, ale tam po prawej stronie już fragmenty są zawieszone. Ma podobno nie wiać, tak twierdzi Adam. Adam chyba się zna na skokach, tak mi się wydaje. No ale na wszelki wypadek, jakby jednak postanowiło trochę powiać, to te osłony przeciwwiatrowe będą przygotowane. To jest taka konstrukcja przenośna, którą się tutaj stawia wtedy, kiedy potrzeba, a kiedy nie potrzeba, to jej nie ma. I hop.
Wspinaczka skoczków wcale się nie kończy w momencie, kiedy zsiadają z wyciągu, bo trzeba jeszcze wejść na górę. Wejść. To tu skoczkowie siedzą i czekają na swoją kolej. Ach, zamknięte chwilowo. Na skoczni Wiśle Malinice wyżej się już nie da wejść. Jesteśmy na samej górze wieży. Super, no widok jest jak z bajki. A jeszcze słoneczko wyszło, więc wszystko wygląda rewelacyjnie. Właśnie to widzą skoczkowie. Nieźli wariaci, co? Tam na dole gdzieś. Trybuna taka maluteńka. Ach, polatałoby się. Zejdę na dół na własnych nogach, żeby nie było później gadania, że przyjechał, jeździ windą w tą i z powrotem. Rudolfstrasse. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Będę musiał zapytać Adama, jak go gdzieś dopadnę na dole. To już chyba wpadł w wir swoich przygotowań do weekendu. W końcu to skocznia jego imienia, więc wszystko musi być zapięte na ostatni guziczek. A przy okazji będzie się można przyjrzeć z bliska tym osłonom, które mają chronić przed wiatrem. Duże to. Z dołu tego nie było widać, ale to robota jeszcze wre, bo są udeptywacze, którzy teraz będą po tym zeskoku na dół wędrować na nartach i ten ratrak wielki, który tam widzieliście, pewnie też jeszcze będzie w użyciu. Chciałoby się powiedzieć, że ręczna robota, ale de facto to nożna. Na dół, potem kolejka na górę, znowu na dół i tak przez cały dzień. No tutaj to się czuję jak na progu. Fuh. No dobra, to teraz zakładamy, że nie macie biletów. Nie macie biletów, bo albo ich zabrakło, albo po prostu nie chcieliście kupić. To jest takie miejsce, które nazywamy miejscem dla bezbiletowców. Znaczy to nie jest dla nich miejsce, ale oni sobie to miejsce sami, że tak powiem, zaanektowali. No i stąd też mają całkiem niezły widok. No tyle, że niekoniecznie będą mogli zobaczyć lądujących skoczków, tych, którzy lecą najdalej, a już na pewno nie zobaczą, jak wjeżdżają tam za tą trybunę, czyli na przeciwstok. No ale jak się nie ma biletu, to nie można mieć przecież wszystkiego. Takie życie. W zamian za to mogą podziwiać zawody, obcując z przyrodą i stojąc nad samym brzegiem Wisły. Dzisiaj ze skocznią się już żegnamy, ale wpadajcie na kanał, bo będzie tu się pojawiało mnóstwo nowych, ciekawych informacji i będziemy starali się pokazywać Wam, co się dzieje w Wiśle przez cały weekend.